Cześć! Dzisiaj, moi drodzy, pokażę Wam program do Legends of Legends. Piszemy w naszej wyszukiwarce M K JOGO. Zatwierdzamy. Wchodzimy tutaj w pierwszą stronę. Otwieramy. I mamy tutaj, że tak powiem, takie screenshoty z tego programu. Mamy tutaj pozycje zalecane, historia meczy, powtórka, skórka, zegar dżungli, szybkie M S G i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, klikamy sobie pobierz. Schodzi nam to tam na pasek. Ja to anuluję, ponieważ ja ten program mam i widzimy się już za chwilę w prezentacji. Po pobraniu trzeba oczywiście zainstalować program M K JOGO. Ja już go posiadam, więc nie będę tego robić. Po zainstalowaniu pojawia się nam taka ikonka na pulpicie, naciskamy ją. Włącza nam się logo, a za chwilę będzie logowanie, lecz to niestety pominę. Na początku oczywiście jest regis-, rejestracja. Ok, po zalogowaniu się wyskakuje nam tutaj całe, że tak powiem, pole manewru. Cała nasza karta. Mamy tutaj nasz nick z Lola, mecze i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy też, kto jest najlepszy w jakim regionie. I Futures. I tutaj mamy skiny, prawda, do danej postaci, jaką tam sobie życzymy. Tutaj jeszcze jedna opcja, Jungler Timing, którego trzeba odznaczyć, ponieważ za niego można dostać bana. To jest bardzo ważna rzecz. No chyba nie chcecie być cheaterami. Yy, skróty takie na czat, ikonki, no, dowolne, jaką tam sobie chcecie. Skiny do totemów. Dowolne, tam wiecie, macie, pff, ile tam. Bierzecie sobie pierwszą lepszą i dodajecie do gry. Tutaj screenshoty. Wybieracie sobie folder, w którym tam sobie chcecie to umieszczać. Nie wiem, ja sobie na przykład umieszczę tu. Okej. Okay. Powtórki, czyli będą, będzie wam po prostu nagrywał cały mecz, który gracie i później będziecie sobie go mogli obejrzeć. Oczywiście też macie do wyboru, gdzie tam chcecie zapisać. A jeszcze jedna opcja. Dobrze, więc może weźmy sobie jakąś pierwszą lepszą skórkę. Niech to będzie... Hmm, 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 O, Twisted Fate. Może, może, no może być. Yy, jaką to jest... O, na przykład tą. Ja już mam ją w grze. Więc teraz jedyne, co nam pozostało, to nacisnąć tutaj Upload to the game. Nacisnąć Start Game. Start Game. Poczekasz, tam się LOL wgra. Wgra, włączy, przepraszam. Oczywiście ten program musi zostać, pozostać otwarty. Nie, nie wolno go zamknąć, bo po prostu nie będzie działał. Jeśli nie chce się włączyć, no to albo czekamy, albo po prostu wchodzimy w folder, w którym mamy grę i o, właśnie się włączył. O, chyba będzie aktualizacja. Tak, jest aktualizacja, więc moi drodzy, ja teraz robię cięcie i widzimy się po aktualizacji. Ok, jesteśmy dzisiaj po aktualizacji, po logowaniu i naciskamy sobie graj. Chyba się coś ścięło? O nie, już dobra. Wchodzimy w grę niestandardową, stwórz grę. Oczywiście działa to na każdą grę, no ale rozumiem to. No, nazwijmy sobie, nie wiem, film. Jeden na jeden. To jest wszystko dowolne, to są takie moje, że tak powiem, zmyślone parametry na szybko. Rozpocznij grę, tak, rozumiem. I teraz Twisted Fate,
Fortuna uśmiecha się do ciebie.
skórki i bierzemy sobie tą skórkę, którą tam wybraliśmy. Tu mamy też w prawym dolnym rogu mamy też właśnie ikonkę, która jest chyba tam połączona w jakimś stopniu z M K JOGO. Wybieramy sobie tą skórkę, czekam, aż się gra włączy. Ok, po lekkim przewinięciu jesteśmy już przy końcu ładowania gry. I moi drodzy, mamy sobie skórkę, kupmy sobie na początku jakieś itemy. Normalna gra taka po prostu. O, i jak widzicie, mamy skórkę. Jest to skórka Twisted Fate sędzia i są tam zachowane oczywiście wszystkie interakcje i tak dalej, i tak dalej. I, I to jest dosyć fajny program, tylko jedyne, co trzeba pamiętać, żeby nie używać tego timera, ponieważ on jest banowany i uważany za nielegalny. No bo jest to co jak co, ale jednak jakieś tam ułatwienie w tej grze. Mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał. Jeśli tak, to pokażcie to przez łapkę w górę. A jeśli macie jakieś zastrzeżenia lub chcecie po prostu wyrazić swoje zdanie, to od tego macie komentarze. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa!